Lidlu. Łatwo parkuję, szybko kupuję.
Bo jak parking, szerokie alejki i niskie ceny, to w Lidlu.
Zakupy robię w moim Lidlu.
Mister Hayes, you gave up racing. You're bankrupt. Anything you wish you'd done differently?
Od reżysera filmu Top Gun Maverick. F jeden Film w kinach od dwudziestego siódmego czerwca.
Sky Showtime, ostatnia szansa. Minus czterdzieści procent przez dwanaście miesięcy.
Are you with us?
Cały rok rozrywki ze światowych wytwórni filmowych.
Problem solved.
Sky Showtime.
Jak zarabiasz tysiące, nie wychodząc z wanny?
Manifestuj kosmiczną moc w rytm zać...
Dawaj do nas. Trzymajmy się razem. Zbyszko.
Czy korzysta pan z usług Bociana?
Tak, bo to polska firma.
Każdy korzysta.
Od dwudziestu pięciu lat odpowiedzialnie wspieramy Polaków. Zadzwoń sześćset sto sto. Bocian Finanse to jest to. Bocian Finanse to marka należąca do Everest Finance S A, który jest pośrednikiem kredytowym.
To lecę, bo dzisiaj mam w pracy bitwę pod Grunwaldem.
Ale tak bez śniadania?
Racja. Król zawsze mówi.
Parówka z szynki na śniadanie to najważniejszy posiłek dnia! Oczywiście oprócz parówki z szynki na drugie śniadanie!
A na kolację?
I na kolację!
Parówki Krakus sto procent naszej szynki. O takie parówki walczyliśmy.
Na wakacje chyba pojadę do Francji pooblegać jakieś zamki.
Tylko weź parówki, bo ślimakami się nie najesz.
Krakus, król szynki.
W świecie, w którym jeden rycerz.
Zaraz, zaraz. Jaki jeden? Przecież ze szwagrem jestem i sąsiadem.
W świecie, w którym trzech sprawdzonych w walce.
Przepraszam, drobna korekta. Sprawdzonych w warce.
Coś bardzo poważnie ci narratorzy ostatnio.
Wśród swoich jesteś, chłopie. Zluzuj zbroję.
Warka. Zrzuć zbroję.
Hej! Małe rzeczy też mogą dawać dużo radości. A nawet bardzo dużo. Bo teraz w IKEA akcesoria o wartości minimum trzydzieści złotych są dostępne ze zniżką piętnaście procent. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Maluszki wiedzą, jak sprawdzić, na ile komfortowe są nasze pieluszki. Nowe pieluszki Pampers Premium Care wchłaniają wilgoć błyskawicznie, odprowadzają ją i zatrzymują pod wyjątkowo miękką warstwą. Zapewniają maluszkowi nawet w stu procentach suchą noc i komfort skóry, a ich nowa kieszonka Stop and Protect pomaga zapobiegać przeciekaniu z tyłu pieluszki. Komfort skóry zaakceptowany przez maluszki. Tylko teraz, kupując dwa duże opakowania Pampers Pants w naszym sklepie na Allegro, zapłacisz pięćdziesiąt złotych mniej. Wybierz darmową dostawę z Allegro Smart. Zamów dziś, odbierzesz jutro.
Potrzeba mi chihuahua.
Ubezpieczamy na wypadek łubudu. Żyjmy razem lepiej. Patrz, komu się odlepiło temu autu.
To się zatenteguje.
Misiu, pakiet O C w Unika ma naprawę na miejscu i dobrą cenę. Dobry pakiet O C w Unika.
Na dobre rzeczy warto poczekać. Ale te najlepsze przychodzą same. Najsłodsza w ekipie. Nowa miodowa zero procent. Nie ma drugiej takiej.
Zmrożone ptasie mleczko? Wow, to teraz ta czekolada musi trzaskać. Pianka pewnie jest sprężysta, a każda kostka to ochłoda. Wow, spróbuj ptasie mleczko po zmrożeniu.
Krew za krew to jego dewiza.
Nikt na świecie nie cierpi bardziej niż ktoś, kto musi pochować własne dziecko. Powiedz wszystkim, że nie będą bezpieczni, dopóki nie dowiem się, kto zabił mi syna. Co zrobisz, jeśli go dopadniesz? Zabiję.
Steven Seagal. Sprawiedliwość ulicy. W poniedziałek o dwudziestej drugiej. Człowiek, który rzucił wyzwanie rosyjskiej mafii.
To zawodowiec. Chcę wiedzieć, kim jest i dla kogo pracuje.
Nikt mu nie podskoczy.
Nie zabiłeś zwykłych Alfonsów. Zlikwidowałeś sztab Władimira Puszkina na wschodnim wybrzeżu. Możesz zostać kim tylko zechcesz. W twoim świecie tak, w moim to niemożliwe. Zmień świat.
Denzel Washington. Bez litości. We wtorek o dwudziestej drugiej. Jedyny sprawiedliwy powraca. Tym razem zemsta ma osobisty wymiar.
Brukselska policja mówi, że w hotelach zdarzają się rabunki, ale ona nie nosiła biżuterii. Ktoś zaciera ślady. Wiena. Zabiliście moją przyjaciółkę. Dlatego ja zabiję każdego z was. Jedno błoto, jedna krew.
Denzel Washington. Bez litości dwa. W środę o dwudziestej drugiej.
It's me. La fiesta que tenía con mi birra desesperado. Le escribí a mis amigos que vienen de Curazao, que hace tiempo conocí, pero es que se me había olvidado.
Spróbuj nowości. Desperados Nocturno.
Mam więcej? No. Mogę? Luz. I tak mam więcej.
Czerwone?
No co, miałyśmy więcej.
Rossmann to moja drogeria, bo daje mi więcej. Szukam produktów ze znaczkiem mam więcej i zyskuję więcej. W tej samej cenie.
Bo tu mam więcej.
Rossmann. Moja drogeria.
Ten lifting wciągnie cię bez reszty!
Dawaj do nas. Trzymajmy się razem. Zbyszko.
Za pięćdziesiąt metrów skręć w prawo.
W prawo? Ale przecież tam jest Lidl.
Dlatego mówię, że trzeba skręcić. Zakupy zrobicie tam i jest duży parking. Ram pam pam.
Zakupy robię tu, w moim Lidlu. Łatwo parkuję, szybko kupuję.
Bo jak parking, szerokie alejki i niskie ceny, to w Lidlu.
Zakupy robię w moim Lidlu.
Przy ulicy Finansowej mieszka Ania, która marzy o wygodnym autku. Nierabialne? Rabialne. Z nowością od Providenta. Weź pożyczkę bez prowizji u doradcy lub online do trzydziestu tysięcy złotych. R R S O dwadzieścia dziewięć przecinek jedna setna procent. Provident. Jest dobrze.
W Decathlon znajdziesz mnóstwo sportowych inspiracji na wakacje, które nigdy się nie kończą. Tylko teraz kupuj wybrane produkty piętnaście procent taniej z aplikacją Decathlon. Decathlon. Ready to play?
Czy korzysta Pani z usług Bociana?
<laughs> No pewnie, czemu nie?
Dlaczego w Bocianie? Bo to polska firma.
Od dwudziestu pięciu lat odpowiedzialnie wspieramy Polaków. Zadzwoń sześćset sto sto. Bocian Finanse to jest to. Bocian Finanse to marka należąca do Everest Finance S A, który jest pośrednikiem kredytowym.
Co tak mruga?
Neony. To były prawdziwe dzieła sztuki.
Sztuka to była na murach, ale trzeba było mieć talent i odwagę.
Odwagę to miałeś, jak nosiłeś naszywkę z ulubionym zespołem. Mogłeś za to dostać niezły
łomot. U nas też można było go dostać, ale w gierki. Chcesz spróbować?
Wolałem coś z mojego pokolenia.
Ja mam coś dla każdego.
Z pokolenia na pokolenie jesteśmy na ty.
Sky Showtime, ostatnia szansa. Minus czterdzieści procent przez dwanaście miesięcy.
Are you with us?
Cały rok rozrywki ze światowych wytwórni filmowych.
Problem solved.
Sky Showtime.
Mocny, mocny, mocny start. Od poniedziałku do środy z Kaufland Card. Mleko wypasione dwa procent, dwa czternaście za litr przy zakupie sześciu. A ser żółty K-Classic X X L siedemnaście dziewięćdziesiąt za kilogramowe opakowanie. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
W świecie, w którym jeden rycerz.
Zaraz, zaraz. Jaki jeden? Przecież ze szwagrem jestem i sąsiadem.
W świecie, w którym trzech sprawdzonych w walce.
Przepraszam, drobna korekta. Sprawdzonych w warce.
Coś bardzo poważni ci narratorzy ostatnio.
Wśród swoich jesteś, chłopie. Zluzuj zbroję.
Warka. Zrzuć zbroję.
Maluszki wiedzą, jak sprawdzić, na ile komfortowe są nasze pieluszki. Nowe pieluszki Pampers Premium Care wchłaniają wilgoć błyskawicznie, odprowadzają ją i zatrzymują pod wyjątkowo miękką warstwą. Zapewniają maluszkowi nawet w stu procentach suchą noc i komfort skóry, a ich nowa kieszonka Stop and Protect pomaga zapobiegać przeciekaniu z tyłu pieluszki. Komfort skóry zaakceptowany przez maluszki. Tylko teraz, kupując dwa duże opakowania Pampers Pants w naszym sklepie na Allegro, zapłacisz pięćdziesiąt złotych mniej. Wybierz darmową dostawę z Allegro Smart. Zamów dziś, odbierzesz jutro.
Santander Letnie Brzmienia. dwadzieścia procent zniżki na bilety i karnety przez aplikację mobilną Santander Bank Polska. Zagrają Hej, Mrozu, Koma, Zalewski, Edyta Bartosiewicz, Kaśka Sochacka, Babielato i wielu innych artystów. Najlepsze przed Tobą. Santander Letnie Brzmienia.
Niech żyje, żyje nam, niech żyje nam. A kto?
Biedronka! To czym by tu przyświętować to trzydziestolecie?
Jak to czym? Łomżunią!
Trącniem liścia? Pewnie.
Leć, Biedronko, leć w przestworza, zdobywuj szczyty, sukcesu i sukcesu.
Na afterparty jakie poleciała czy coś? Do Biedronki na urodzinki.
Idziemy.
Jak trzydziestolecie Biedronki, to z Łomżunią.
Potrzeba mi chihuahua. Ubezpieczamy na wypadek łubudu. Żyjmy razem lepiej. Patrz, komu się odlepiło temu autu.
To się zatenteguje.
Misiu, pakiet O C w Unika ma naprawę na miejscu i dobrą cenę. Dobry pakiet O C w Unika.
Myślę, że możemy potraktować tę pomyłkę.